Bez czego nie wyobraża pan sobie świąt e, wielkanocnych?
Bez wizyty u rodziny to na pewno. No i pysznego jedzenia.
Co najbardziej lubisz w świętach wielkanocnych?
Ozdabiania pisanek.
Co najbardziej lubisz w czasie świąt wielkanocnych?
Wszystko lubię. Na- Najbardziej lubię, jak jest ta przerwa, przyjeżdżać do tej koleżanki, bo ja nie jestem z ten stąd.
A przygotowujesz pisanki?
Tak, przygotowuję.
I w jaki sposób?
No, tak samo jak tutaj koleżanka, też wsadzam do kubka z barwnikiem i one się takie same robią. Albo wsadzam obierki cebuli i w to jajko, a później wyskrobuję czymś ostrym.
A jeżeli chodzi o śniadanie wielkanocne, co najchętniej wybierasz ze stołu?
Ale sałatkę jarzynową.
A lany poniedziałek będzie pani kogoś lać?
Oczywiście, oczywiście z wnukami się polewamy co roku. <laughs> Także oczywiście będzie lany poniedziałek. Wszyscy będą oblani na pewno. I mąż, i córki, i zięciowie na pewno będą po, oblewanki będą jak nie wiem co.
Bez czego nie wyobrażasz sobie e, świąt wielkanocnych?
No ja osobiście sobie nie wyobrażam bez oczywiście jajek, które są tutaj, tutaj symbolem tych świąt. No jajka w majonezie to na pewno, to jest obowiązkowe. I myślę, że bez jakiejś sałatki, może jarzynówki, coś w takim stylu. No, bez tego sobie na pewno nie wyobrażam.
Czy jakieś obowiązki przed Wielkanocą są, czy raczej niekoniecznie?
Obowiązki tak, na pewno sprzątanie tutaj. Sprzątanie musi być, to chyba w każdym polskim domu musi być sprzątanie. No i chyba to tyle, takie najważniejsze to obowiązki to właśnie sprzątanie. No i przygotowanie oczywiście jedzenia i samej święconki.
A pisanki wykonujesz, czy to już nie ten etap?
Znaczy ja aktualnie nigdy nie robiłem pisanek, aczkolwiek myślę, że w te święta mógłbym spróbować swoich sił. Może by się mi udało coś fajnego skonstruować.
Jaką wielkanocną tradycję lubicie najbardziej?
Na przykład najbardziej lubię śmigusa dyngusa, no i też no, ten spotkanie z rodziną, na przykład z Warszawy, jak wujek przyjeżdża, to, to jest najlepsze.
Co wybieracie, babka czy mazurek?
Oj, chyba babka, bo nie przypadam za mazurkiem jakieś takie. Nie umiem wybrać, obydwa uwielbiam.
Y, u mnie mazurek. Mamy mazurek.
Babka. Babka, po prostu uwielbiam babkę. Najlepsza jest z lukrem cytrynowym.
Jakie tradycje wielkanocne lubicie najbardziej?
Ja bardzo lubię zdobienie pisanek z dzieciakami.
A jak wykonujecie pisanki? Może tutaj ty opowiesz nam, jak wykonujesz, czy to są jakieś mazaki, czy jakieś specjalne inne barwniki?
Mamy takie specjalne barwniki, co właśnie farbujemy tym te jajka.
A powiedzcie mi, a bez czego nie wyobrażacie sobie Wielkanocy? Tutaj mam na myśli e, śniadanko wielkanocne, co na tym stole się znajduje i co najbardziej lubicie jeść? I czy jest jakiś taki, jakaś potrawa wielkanocna, którą lubisz najbardziej?
Pewnie płatki bym powiedział, raczej płatki, tak, ale raczej nie skupiamy się na potrawach, raczej chodzi bardziej o, żeby się spotkać rodzinnie, bardziej w ten sposób.
A tak przewrotnie, mazurek czy babka?
Babka.
Mazurek, mazurek czy babka?
Tak naprawdę to ja jestem pewna, bo jeszcze nie próbowałam żadnych, więc...
Dobrze. A pan mazurek czy babka króluje?
Ja mazurek, zdecydowanie.
A bez kogo nie wyobrażacie sobie świąt Wielkiej Nocy?
Na pewno bez rodziny, bo wtedy tak jest fajnie się spotkać z rodziną, której się y, rzadko się ogólnie spotyka w ciągu roku i to też jest taka fajna okazja, żeby się spotkać i porozmawiać.
No to bez mojej prababci Zosi, bo ona zawsze tam gotuje i przynosi jakieś ciasta i no jest zawsze taką osobą, która y, też tam modli się za wszystkich, więc bez niej to by nie było takiej prawdziwej Wielkanocy.
U mnie to jest moja prababcia też Zosia, no i mój brat.
No to ja sobie nie wyobrażam bez moich babci, bez moich rodziców i bez moich kuzynek i bez moich cioci, bez moich wujków. No po prostu no muszą być wszyscy, bo...
No ja sobie nie wyobrażam bez rodziny. Bez rodziny tak smutno jest, a tak to jak jest rodzina, to jest tak ciepło, milutko i w ogóle ta atmosfera jest taka fajna.